Podstawową zaletą metody FUE jest jej bezbliznowość. Ona oczywiście nie jest dosłowna, bo w punkcie pobrania jednostki mieszkowej te włosy już nie odrosną. Chociaż czasami pozostaje jeden lub dwa mieszki w tym miejscu i one odbudowują włosy. Niemniej przy bardzo szczegółowym oglądaniu okolicy dawczej można dostrzec, że co któryś mieszek włosowy już w tym miejscu nie istnieje. Więc zaletą jest brak widocznych śladów pobrania. Drugą rzeczą jest też to, że jakość tych przeszczepów zależy przede wszystkim od lekarza. To w jego rękach znajduje się to, co nazwiemy tą sztuką w pobieraniu. Umiejętne pobranie jednostki mieszkowej, która gwarantuje nam później dobry efekt. I to też wymieniłbym jako zaletę metody FUE. Zaletą jest oczywiście zaangażowanie mniejszej ilości osób i mniejszego personelu. To może taki element ekonomiczny z punktu widzenia lekarza, który to wykonuje, jednak rzeczywiście dość istotny, bo przy zabiegach wykonywanych metodą strip w niektórych klinikach to po 5-6 osób było zaangażowanych w sam proces przygotowywania przeszczepów. Tutaj praktycznie w momencie pobrania przeszczep jest gotowy do przeniesienia w miejsce wyłysiałe. Powiedziałbym też tak, że jednostki mieszkowe pobierane metodą FUE są jednostkami z minimalną tylko ilością tkanek otaczających. W nomenklaturze amerykańskiej określa się to jako skinny grafts, w przeciwieństwie do chubby grafts, czyli przeszczepów, które posiadają tej tkanki więcej. A więc jeśli mamy tego typu przeszczep, możemy go umieścić gęściej, a więc to przenosi się nieco na jakość uzyskanego efektu przeszczepu przy użyciu tej metody. I ostatnią rzeczą, którą bym też podkreślił, to to, że stosując metodę FUE poszerza nam się zakres potencjalnego obszaru dawczego. Metodą strip nie pobierzemy włosów z okolicy skroni, no bo w tym miejscu blizna mogłaby być już bardzo szpecąca.
Metodą FUE pobierzemy. Metodą strip nie pobierzemy przeszczepów z innych okolic ciała, jak klatka piersiowa, czy też powiedzmy broda. W metodzie FUE pobierzemy. W metodzie FUE możemy pobierać z klatki piersiowej, możemy pobierać u mężczyzn z policzków i z brody. <laughs> Ba, w skrajnych przypadkach możemy przy obfitości jednej brwi i deficycie drugiej brwi skorzystać już z idealnego materiału do rekonstrukcji brwi, czyli włosów pobieranych metodą FUE z tej obfitej brwi.